Witam Was na moim kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś pokażę Wam, jak szybko zdobyć tutaj ten oto przedmiot, nie przechodząc całego obby tutaj właśnie w tej gierce. Dobra, no to zaczynamy. Teraz Wam pokażę skrót. Skrót znajduje się w tym miejscu. Trzeba tutaj przejść stamtąd ze spawnu w to miejsce. Tu jest ten sklep. My wchodzimy tutaj na ten daszek. Z daszku przechodzimy tu na komin. I z komina tutaj przechodzimy i od razu tego nie widać, ale tu przechodzimy. Idziemy w tą stronę, tak do góry, na spokojnie. Tu nigdzie nie spadniemy, lekko w dół opadniemy, o. I przechodzimy właśnie tutaj. Tutaj dalej bardzo łatwo można to przejść, ponieważ wystarczy tutaj przejść za to. Wcześniej mi się to udawało. Zaraz zrobię. O, może teraz będzie dobrze. O. Kurde. Przejdę to tutaj właśnie teraz. O. Jestem w tym miejscu. Idziemy na piramidę. Tutaj jakiś ziemniak. Nie, pszczoła. Tutaj coś gada. My idziemy w tą stronę. Po tych klockach ja idę, wolę nie ryzykować na dole. Ale te klocki są bardzo łatwe tutaj. Bardzo łatwo jest je przejść. Tu po kolei. No, bardzo łatwo jest je przejść, powiedziałem. Ja zaraz je przejdę, będę w kawałku i wam pokażę. Tu właśnie zauważyłem, że można jednak przejść tutaj na dole, łatwiej jest o wiele. Idziesz po prostu sobie tutaj. Najprawdopodobniej... No właśnie, poczekajcie, zaraz tam wejdę. Jednak się okazało, że nie można niestety przejść tak dołem, ale te klocki łatwo się robi tak z minutkę, dwie przechodzisz i będziesz na końcu. Znaczy nagroda, jeszcze nie sprawdzałem nagrody, jak ona dokładnie wygląda, ale fajna jest chyba. Oj, no i żem spadł. Może zaraz się gdzieś pojawi jakoś nisko klocek. Nie, one już tu się nisko nie pojawiają niestety. No i nie da się.
Ja już tam po prostu nie będę wchodził, tylko że wam po prostu powiem, że wystarczy po prostu tam wejść tymi klockami i tam jest taki klocek. Klocek, zaraz wam go pokażę na moim awatarze i jak najszybciej używajcie tego, bo zaraz to mogą naprawić i naprawdę no to jest trudne. Dobra, tak wygląda jakby ten klocek. Nie jest jakoś najlepszy. Szczerze, nie wiem, czy się opłacało, jakby ktoś przechodził całe obby dlatego. Ale jak taki jest łatwy skrót, fajny, to opłaca się, bo tym bardziej, że to będzie limitowane. To będzie limitowane i po prostu tego się nie będzie dało kupić, więc ja polecam wam, co sobie zrobić tym skrótem, bo to jest bardzo łatwe. No, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. I pamiętajcie, na 200 subów będzie specjał. Naprawdę opłaca się wam. Brakuje tylko 20 subskrybentów. Powodzenia. Pa!